Dzień dobry, dzisiaj kolejna lekcja wprowadzająca do języka japońskiego dla początkujących. W poprzedniej lekcji poznaliśmy partykuły kończące zdania w języku japońskim, więc dzisiaj poznamy coś dokładnie przeciwnego, czyli bardzo często znajdujące się wyrażenia czasowe, które znajdują się na początku zdań. Jak widzicie, tłumaczenia tych wyrażeń, te pierwsze cztery tłumaczenia będą dotyczyły tygodnia, a brzmią one senshu, senshu to oznacza poprzedni tydzień, konshu, konshu to oznacza obecny tydzień albo ten tydzień, raishu, raishu to oznacza następny tydzień oraz maishu, maishu będzie to oznaczało każdego tygodnia, każdego tygodnia. Tak więc, tak jak już pewnie wiecie z poprzednich lekcji, takie wyrażenia czasowe zwykle znajdują się na początku zdań, więc może pokażę Wam nawet przykładowe zdanie z jednym z tych wyrażeń. Konshu wa nihongo no bunpo o benkyou shimasu. Konshu wa nihongo no bunpo o benkyou shimasu. Tak więc mamy tutaj to wyrażenie konshu, czyli ten tydzień. Zwykle te wyrażenia można wstawiać bez żadnych partykuł, no ale w tym zdaniu mamy wyjątkowo partykułę wa, która robi z tego temat. Następny wyraz to jest nihongo, czyli język japoński. Mamy partykułę posiadania no, która tak jakby robi z tego trochę przymiotnik, czyli to będzie tak jakby japoński. No i tutaj mamy wyrażenie bunpo. Bunpo jest to gramatyka, gramatyka. Będzie to pewnie dla Was nowe wyrażenie. Czyli nihongo no bunpo będzie to japońska gramatyka, japońska gramatyka. Partykuła o będzie oznaczała, że coś będziemy robić z tą japońską gramatyką. A co będziemy robić? Będziemy benkyou shimasu, benkyou shimasu, czyli będziemy się uczyć, będziemy się uczyć. Tak więc to całe zdanie tłumaczyłoby się coś w stylu: w tym tygodniu będę uczył się japońskiej gramatyki. W tym tygodniu będę uczył się japońskiej gramatyki. Czyli tak jak wspomniałem, po prostu tą partykułę wa teoretycznie można by pominąć i wstawić tutaj na przykład przecinek i by to brzmiało coś w stylu konshu nihongo no bunpo o benkyou shimasu. Chyba nawet takie wersje zdań są częściej spotykane. Przejdźmy do kolejnych wyrażeń. Tym razem te wyrażenia będą dotyczyć miesięcy. A więc pierwsze wyrażenie to będzie sengetsu, sengetsu, czyli to będzie poprzedni miesiąc. Kongetsu, kongetsu to będzie ten miesiąc oraz raigetsu będzie to następny miesiąc. No i tutaj mamy mały wyjątek, nie będzie getsu na końcu, bo getsu generalnie to oznacza miesiąc, ale mamy tutaj majtsuki, majtsuki i to będzie oznaczało każdego miesiąca, każdego miesiąca.
Tak więc znowu przykład z zastosowaniem. Raigetsu Nihon e ikimasu. Raigetsu Nihon e ikimasu. Raigetsu to jest następny miesiąc. Nihon to jest Japonia. Mamy partykułę e, która oznacza, że będziemy się udawać do jakiegoś miejsca, w kierunku jakiegoś miejsca dokładnie. Będzie to oczywiście ta nasza Japonia. Teoretycznie można by to zastąpić partykułą ni i miałoby to praktycznie takie samo znaczenie. No i na końcu mamy czasownik iku w formie grzecznościowej, czyli ikimasu, ikimasu. I ten czasownik oczywiście oznacza iść, jechać, podróżować i tego typu rzeczy oczywiście. Więc to całe zdanie będzie znaczyło, że w przyszłym miesiącu jadę do Japonii, lecę do Japonii, no zależnie od środka transportu. Kolejne wyrażenia, tym razem dotyczące roku, więc pierwsze wyrażenie to będzie kyonen. Kyonen to będzie poprzedni rok. Kotoshi to będzie oznaczało ten rok. Kotoshi. Rainen, rainen to będzie następny rok. No i każdego roku będzie to brzmiało maitoshi. Maitoshi to będzie każdego roku. Tak więc mamy tutaj dwa wyjątki, mamy tutaj kotoshi oraz maitoshi. No te dwa wyrażenia troszkę inaczej się czyta. Jeśli dobrze pamiętam, chyba jest możliwość przeczytania tego wyrażenia jako konnen, konnen, ale to chyba nie jest często używane, więc zwykle mówi się kotoshi, kotoshi. Tak więc to będą takie wyrażenia dotyczące roku. I zdanie przykładowe. Mamy znowu z partykułą wa, ale teoretycznie znowu mógłby być tutaj przecinek zamiast tego. Kotoshi wa nihongo o takusan hanashitai desu. Kotoshi wa nihongo o takusan hanashitai desu. Tak więc kotoshi to będzie ten rok. Partykuła wa będzie to określała nasz temat. Nihongo jest to język japoński. Partykuła o będzie oznaczała, że coś będziemy chcieli zrobić z tym językiem japońskim. A co będziemy chcieli zrobić? Hanashitai desu. Hanashitai, czyli mamy tutaj czasownik hanasu, ale w wersji tai, a kiedy mamy końcówkę tai w czasownikach, no to oznacza, że chcemy zrobić ten, jakby ten czasownik, więc będzie to oznaczało, że będziemy chcieli mówić po japońsku. No i mamy jeszcze tutaj jedno określenie, które brzmi takusan. Takusan. Takusan to oznacza dużo, bardzo, coś w tym stylu mniej więcej, więc to całe zdanie będzie brzmiało, że w tym roku będę chciał dużo mówić po japońsku. W tym roku będę chciał dużo mówić po japońsku. Tak więc to były takie bardzo przydatne wyrażenia, które dość często są używane w języku japońskim. Tak więc chciałem Wam to przedstawić. Myślę, że to aż tak trudne nie jest, no ale te wyrażenia będą przydatne, aby Wam określać tak jakby ten czas w waszych zdaniach. Czasami to się przyda. Więc to tyle na tą lekcję. Gdybyście czegoś nie rozumieli, oczywiście możecie zostawiać pytania w komentarzach. Więc to tyle na teraz. Zobaczymy się już w kolejnej lekcji, więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa.